Wow, jak tu dużo tiktaków. Mnie też się poszczęściło.
Oh no!
Jack, daj mi trochę.
No!
Przykro mi, ale zjem wszystko sam.
Cool!
No i proszę, ja nic nie mam. Nie smuć się, Vivien, lepiej ciesz się moim szczęściem. Przy okazji tu jest jeszcze kola. Teraz jest taka chłodna. Czas i na moje przysmaki. Dobrze, że nie muszę nic wymyślać, bo mam tak wielką paczkę tik-taków. Gratulacje, Julia.
What?
Ja też zaraz coś zjem.
Yes! What?
Oto moje słodycze.
Wow!
Zrób mi też coś smacznego, proszę. Trochę cierpliwości, Julia. Przygotuję dla ciebie specjalną niespodziankę. Prawie gotowe.
Yes! Cool!
Bardzo dziękuję, jesteś prawdziwą przyjaciółką. Dlaczego to jest takie ostre?
What? What?
Co to za krzyki? Ja tu płonę! Vivien, oszukałaś mnie! Spokojnie, zaraz to naprawię.
What?
Co ty rysujesz? To pająk! Zabieraj go stąd! Uciekajcie, uciekajcie, teraz wszystko jest moje. Jakie piękne torciki!
What?
Co to jest na górze? Wygląda jak surowe mięso. Tak, to zupełnie nieapetyczne. Wiem, co robić. Trzeba je usmażyć.
What?
Pachnie przepysznie. Wygląda równie dobrze. Wyszło świetnie. Zjadłam wszystko. Teraz mogę przejść do deseru. Zobaczcie, jaki jest piękny. Pyszności. Teraz ty, Vivien.
Okay.
Jestem gotowa rzucić wyzwanie tym stekom. Oj, przepraszam, Jack. To dopiero cios. Ostrożnie, Vivien! Uporałam się z mięsem, teraz to ciastko jest moje.
Okay.
A ja po prostu pozbędę się wszystkich niepotrzebnych dodatków. Uważaj, gdzie rzucasz mięsem, Jack. Zniszczyłeś moje ciastko. Ale mam swoje. Góra popcornu.
Yes!
A ja mam tylko jedno ziarenko. Wygląda na to, że tylko Jackowi się poszczęściło.
What?
Będę musiała wziąć sprawę w swoje ręce. Przygotuję ten popcorn za pomocą prostownicy do włosów. Gotowe! Super! Czas, żebym ja popisała się swoimi umiejętnościami kulinarnymi. Patrzcie i uczcie się. Vivien, popcorn strzela prosto w nas. Przykro mi, ale nie mam pokrywki. Gdzie jest Vivien? Wszystko okej.
Okay.
Teraz ja pokażę wam, jak zrobić popcorn. Zamierzasz usmażyć go w piłce? To nie jest piłka, to maszyna do robienia popcornu. Muszę tylko włożyć ziarna do środka. Zamykamy i naciskamy przycisk. To działa! Ojej, wydaje mi się, że proces wymknął się spod kontroli.
Okay.
Będę musiała przeciąć kabel. Nie sądziłam, że jest to aż tak niebezpieczne. Pomidory nie są zbyt dobrym przysmakiem. Nie mogę sobie wyobrazić, jak to wszystko zjecie. Jeden pomidor wystarczy mi do zrobienia pysznego tosta. Dodam trochę szynki,
Yes.
sera oraz sałaty.
Wow. Cool.
Wyszło świetnie. Teraz moja kolej. Niby dlaczego? Właściwie to moja. Nie poddam się tak łatwo, Julia. To jest wojna. Chyba muszę się jakoś zabezpieczyć. Wiedziałam, że przyda mi się ten kask. Auć, to boli! A masz, Jack, zasłużyłeś na to. O nie, skończyły mi się pomidory. Muszę się schować. Przestańcie w końcu! To KitKat! Zobaczcie, jakich dużo. Wystarczy, żeby coś przekąsić. A ja myślę, że można się tym najeść. Szkoda, że dostałam najmniej. Nie patrz na mnie, Jack.
Yes.
A ty nie rzucaj we mnie śmieciami. Widzę, że już skończyłaś, więc teraz moja kolej. Ale to jest pyszne. Ja też nie zamierzam czekać. Zacznę od góry. No to jestem. Jakie to pyszne. Vivien, spróbujmy, zanim Julia zobaczy. Wszystko zniszczyliście. A macie. Góra babeczek. Marzyłam o tym. Są takie apetyczne. Poszczęściło się nam, ale Jackowi nie. A mnie to wystarczy. Ale nie musisz we mnie rzucać. Przepraszam, otwierałem bitą śmietanę. To świetny pomysł. Wyszło po prostu cudownie. Fu, jesz jak prosie. Ja będę jadła bardzo ostrożnie. Vivien, może chcesz trochę bitej śmietany? Chętnie cię poczęstuję.
Okay.
Mogę oddać ci nawet wszystko. Pobrudziłaś mnie. Nie gniewaj się, po prostu chciałem się podzielić.
Okay.
Te babeczki pachną tak oszałamiająco. Zacznę od tej na górze. Może ty też byś chciała trochę bitej śmietany, Julia?
No!
Nie, dziękuję, mam mleko.
What?
Ja tak łatwo nie odpuszczę. Oddaj mi moje babeczki. Nie martw się, zaraz nauczymy go dobrych manier.
What?
Te babeczki są takie ostre! Szkoda, że jest tak mało mleka. To oczy i patrzą na mnie.
Yes.
Nie martw się, są zrobione z żelków.
What?
No i proszę, znowu mam ich najmniej. Jaki piękny kolor. Pasuje mi? Szczerze mówiąc, nie bardzo. Nieważne. Ważne, że są pyszne. Nie mogę się już dłużej powstrzymywać. Jedz ze swojego talerza i nie dotykaj mojego jedzenia. Te oczy smakują tak dobrze. Mam jakieś dziwne uczucie. Nie wyglądasz najlepiej. Mam nadzieję, że mi się to nie przytrafi. Teraz zamierzam przekształcić to oko w coś więcej.
No!
Udało się! Nadszedł czas, aby spróbować tego smakołyku. Vivien, trzymaj się z daleka. No to masz, Jack. Wow, to oko ci pasuje. Ojej, to pączki! W końcu mam ich całą górę.
Yes!
Ja też bym chciała taką porcję. Nawet o tym nie myśl. Trzeba się cieszyć tym, co mamy. Było pyszne. Przydałoby ci się nauczyć trochę manier. Daj mi spokój. Do dzieła, Julia.
Okay.
Świat jest taki zabawny, gdy patrzy się przez te dziurki. Mogłaś się ze mną podzielić. Innym razem.
W takim razie wezmę od Jacka. I przestań się ze mną droczyć. Dobrze ci tak.
Ew.
Jesteś taka nerwowa, Vivien. Mam nadzieję, że pączki pomogą mi o tym zapomnieć. Nie sądzę. Posiedź tak przez chwilę, a ja wszystko zjem. Ja też chcę. Czas z tym skończyć. A masz, Vivien! Jajko. Nie podoba mi się taki początek. Zgadzam się, można było wymyślić coś lepszego. Myślę, że mamy jeszcze szczęście, ale Emma na pewno nie.
Okay.
Miejmy to już za sobą. To jest obrzydliwe. Muszę natychmiast wymyć język. Lepiej tego nie jeść. Trzeba żonglować jajkami. Nie jestem w tym zbyt dobra.
Bingo!
Patrzcie i uczcie się. Pokażę wam, jak wyjść z trudnych sytuacji. Zrobimy zdrowy koktajl proteinowy. Wygląda dobrze. Podoba mi się. Chyba Emma przesadziła. Straciliśmy naszą przyjaciółkę. KitKat, świetnie. W dodatku 3 batoniki naraz. A ja dostałam ze 100. Załatwiłam was. Umiem się cieszyć nawet z małych rzeczy. Czekolada i gofry to idealne połączenie. Zgadzam się. A im więcej czekolady i gofrów, tym lepiej. Żeby poczuć dobrze smak, zjem wszystko naraz. Nie musisz mnie męczyć, kiedy jem. Nie zajmujcie się kłótniami, są lepsze rzeczy do zrobienia.
Bingo!
Lepiej popatrzcie, jak buduję najwyższą wieżę z batoników KitKat na świecie. Wspaniale, ale krótkotrwałe. Odpowiecie mi za to. Dobrze wam tak. Nigdy więcej nie dotykajcie mojego jedzenia.
Ostre papryczki. To najgorsze, czego można było się spodziewać. To mnie przeraża. Trzymaj się mocno, Ethan. Jesteśmy z tobą. Możesz zacząć pierwsza. Dla dobra moich przyjaciół jestem gotowa zrobić wszystko, ale to zbyt duże poświęcenie.
Oh, baby.
Jesteś taka odważna. Jestem pełen podziwu. Ja też będę musiała pokazać trochę charakteru. A, to jest takie gorące! Woda, dajcie mi trochę wody! Uff, dzięki, jest o wiele lepiej. Zostałem tylko ja. Jakie to straszne. To najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek zrobiłem. Ja płonę! Udało mi się, ale przyznaję, że było ciężko.
Hey! Yeah!
Oreo! Co za szczęście! Nie powiedziałabym. Nie marudź, Julia. Nawet małe ciastko jest super. Ale duże jest to wiele lepsze. To na pewno. Szczęście wyraźnie nie jest po mojej stronie. Tylko ten boski zapach podnosi mnie na duchu. Wspaniale. Myślę, że moja kolej na jedzenie. Te ciastka chcą się po prostu wykąpać w mleku.
Cool! Awesome!
Co za boski napój.
Yes! Cool! No.
Ej, ręce precz, już swoje zjadłyście. To moja porcja. Jakie to jest dobre. Jesz jak prosie. Zupełnie straciłam apetyt. Jaki mały burger.
What?
Rozmiar nie ma tak dużego znaczenia, gdy ich liczba sięga 100. Dokładnie tak, Emma. Nie mogę wytrzymać. To jest takie pyszne. Etana to jak zawsze swoje.
Cool!
Przestań marudzić, Emma, lepiej jedz.
Come on!
Co ona robi? Degustuje wszystko naraz. Mnie też przydałaby się lekcja dobrych manier.
Oh, boogers.
Chyba nie są aż tak ważne, jeśli chodzi o burgery. To jest wspaniałe. Chcę więcej i więcej. Ostrożnie, Julia!
Przepraszam, poniosło mnie. Nieźle nas załatwiłaś. Jeden chupa chups?
What?
Jaki jest haczyk? To bardzo mało. Mimo wszystko lepsze to niż nic. Nie da się z tym dyskutować. To było pyszne. To dopiero prędkość. Brawo! Postaram się powtórzyć twój rekord. Jaki bogaty smak. Dłużej tego nie wytrzymam. Gdzie jest moja porcja?
What?
Spróbuję pociągnąć. Ojej! Jest i chupa chups. Jest tak duży, że trzeba go rozbić.
What?
Nie wierzę! Tu jest ze 100 lizaków. I wszystkie są moje. Truskawkowy nie jest zły, ale spróbuję też innych smaków. Wygląda, że obudził się u niej apetyt. Kurczę, lizaki utknęły. Potrzebujemy pomocy lekarza. Udało się! Bardzo dziękuję, Emma. Cebula? Co za porażka. Tak, to naprawdę źle wygląda.
What?
Myślę, że smoothie tu nawet nie pomoże, ale warto spróbować. Nie zapomnij o dekoracjach. Obawiam się, że nie uratują sytuacji. Emma, on źle wygląda. Co będzie ze mną po zjedzeniu wszystkiego? Trzeba coś wymyślić.
Yes! Awesome!
Rozumiem twój tok myślenia.
Cool!
Sama cebula nie jest zbyt smaczna. Ale cebula z burgerami jest całkiem dobra. Genialny pomysł! Co mam zrobić? Wiem!
What?
Posadzę tę cebulkę w ziemi.
Yes!
A oto i rezultat.
Awesome!
No fajnie to wygląda. Mamy nadzieję, że nie znudziło ci się liczenie z nami smakołyków. Nieudane i zabawne duble z nagrań pomogą się zrelaksować. Odzyskaj siły i przygotuj się na kolejny challenge. Jest w drodze. Do zobaczenia na Rapapa.